Cześć, siema, z tej strony Super Dawid. Witam was na moim już e, czwartym odcinku z Weekend z Ekstraklasą. Ze mną jest e, gość specjalny. Jest e, to mój kolega Kamil.
Cześć.
Dawno już go nie było na moim kanale, gdzieś e, z pół roku temu, e, ale wreszcie jest i będziemy z nim robili wojnę na saszetki. Ja otworzę dwie saszetki, mój kolega też dwie saszetki i zobaczymy, który trafi lepsze karty, ten wygrywa.
No dobra.
Więc lecimy z tym koksem.
Dawaj, zaczynaj dalej.
Ja otwieram pierwszą saszetkę,
Bez kodu czytnikowego.
bo to są... E...
Te kupione kiedyś.
Dobra, lecimy. Kto wygra ten ekscytujący mecz? Zobaczymy kto. E, e, mamy tak, Manuel Arboleda z Lecha, Słowik, e, Kaczmarek, Surma. Mamy tylko schodzącą i tylko gwiazdę Małecki, więc no szału nie mam, szał naprawdę słaba saszetka, może druga mnie uratuje.
Mam szansę wygrać.
Teraz mu, e, saszetka mojego kolegi.
No to jedziemy z tym. Dawajcie. O.
Mamy Sokołowskiego, mamy też Steinborsa, Stolarskiego, e, Gurdana, mamy też Zbożenia, Gwiazdę
Niestety. Schodzącą niestety. Nie, gwiazda.
i tutaj mamy wschodzącą.
Przepraszam. Schodzącą. Ruchu Chorzów.
Wie, e,
Więc niestety.
wie, słabo.
Słabo.
E, przypomnij, przypomnę, że gdzieś jeszcze z Czempionów z zeszłego roku e, też sobie robiliśmy taki meczek i mój kolega wygrał, więc wie <laughs> może, e, więc jest, jest jakiś e, do rewanżu sposób.
Pamiętacie tego Neymara i mój krzyk?
Uwaga, oj, coś się świeci, zostawię to na koniec.
Może jakiś, nie wiem, logo? To wtedy pewnie już wygrasz.
No, zobaczymy, zobaczymy. Na Kurma, please, na Kurma mamy też e, Augusto, Rafael Augusto, Formela, Kaczmarek, Bartowski i mamy, tutaj macie kodzik. I mamy Adam Dan, to jest moja kolejna powtóreczka, ale jest ulubieniec fanów, więc jest szansa. Teraz, teraz liczę, że mój kolega nic nie trafi.
No, pewnie taka będzie szansa.
Dobra, obcinamy saszetkę, znaczy się...
Boże, co to za nożyczki? Czekaj. Słabo to jakieś nożyczki.
E, Trzeba naostrzyć.
No, ostrzyć, no.
Dobra, lecimy.
O, czekajcie. I lecimy.
Mamy tak, e, e, Cicman,
Hitman.
<laughs> Marciniak, mamy też Miskiewicza, e, Gikiewicza i Chmiela, który ma produkcję chmielu, Wschodząca Gwiazda i Mrodoriaka.
O, bo... I nic nie trafiłem.
Dobra.
Rodorniak, jakiś plus.
No i mamy ten. E, ja wygrałem i Champion.
Słabo. Dawid wygrał. Rewanż. No ale powiedzmy, po tych pierwszych meczach to mój Neymar przeważa.
Dobra, ale w edycji z Ekstraklasy ja wygrywam e, ten pojedynek, więc, więc e, dzięki za oglądanie unboxingu. Zapraszam was na kolejne unboxingi i na jakieś tam meczyki, więc pojedynki, więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości.
Cześć.
Na razie dzięki za oglądanie, siemka.
Nara.